Oto 5 zaskakujących faktów o jednym z najbardziej uroczych nocnych bohaterów jeżu. Jeże mają aż do 5000 kolców. Te ostre igły chronią je przed drapieżnikami. Każdy z tych kolców to element ich naturalnej tarczy obronnej. Te małe stworzenia są prawdziwymi strażnikami ogrodów. Zjadają owady, ślimaki, a nawet małe gryzonie, pomagając w utrzymaniu równowagi w ekosystemie. Mimo swojego niewielkiego rozmiaru, jeż potrafi biegać z prędkością do 5 km na godzinę. To szybka reakcja, gdy pojawi się zagrożenie. Gdy jeż poczuje się zagrożony, zwija się w kulkę. To doskonała obrona przed drapieżnikami, chroniąc wrażliwy brzuszek i głowę. Kiedy zimą temperatura spada, jeże zapadają w sen zimowy. Dzięki hibernacji oszczędzają energię, której brakuje w mroźnych miesiącach. Która z tych ciekawostek najbardziej Cię zaskoczyła? Daj znać w komentarzu.